Siem, jo, siemano, siemano, z tej strony Olson Minutes i zostałem wyrzucony z domu na śmietnik. Tylko że tu nie ma śmietnika, bo się przedostałem. I szukam domu. Nie mam nic. Pada deszcz. Pada deszcz. Nie ma, ja nie mam nic. Hej. Hu. Pięć godzin później. I już siemano, w tym momencie się kąpię w moim basenie. Pływam, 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 pływam. Dobra, idę do, do, do chaty. Ugh. Dzień z mojego życia codziennego. Wchodzę do jacuzzi. Zielone bąbelki włączam. I się kąpię. Jeszcze granie. Gram. Schodzę do piwnicy. Tutaj. Czekajcie. Nie no. Patrzcie na to. Nikt nie widzi. Ciemno jest bardzo, nic nie widać, ale... Ale jest. Tutaj siedzę. Większe. Biorę książkę. I zawsze coś nowego jest. I mówię do siebie. Czy, czemu, czemu mnie wyrzu, e, żu, Tak sobie mówię i myślę nad tym. Muszę być jeszcze bogatszy, mówię. I idę do góry. I tak zawsze jest. Tylko że nic się potem nie dzieje. Się wywalam na tą pufę. Biegnę, wywalam się po schodach. I nadal nic się nie dzieje. Jak chcę być jeszcze bogatszy, to idę do banku. Koniec, już nie opowiadam. I jak idę do banku, to i to ten, to robię tak, myk, inwentory, myk i go do banku. Tylko że nie idę na pieszo. Czasami idę, ale to prawie nigdy. Biorę motor. Nie można się... Aha, to, to biorę jakieś auto losowe. A jak nie mogę wziąć auta, to odchodzę troszkę. I przy, po mnie przyjeżdża bus. Po, taki, poczekam na niego. Jak ten bus już jest, to czytam zabójca, ale myślę sobie, no to nic. Nie ma kierowcy, to ja wsiadam, kieruję. I tak sobie myślę, ale ktoś mógł mnie wrobić. Ale tylko raz okradnę bank. Już jest policja. Nie mogę okraść. Czekajcie. Policja nic nie robi. Ja nic nie robię. Myślę sobie, tu zła droga. Pojadę deskorolką. Gonią.
I Brookhaven Bank. Co jest? Spadł typ. Ten, co mi dał jedzenie. Myk. I, i myk. I teraz dawaj żarcie. I teraz papier, kartę. No już. Dobra, let's go. Biegnę, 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 biegnę. Otwieram tu, myk. Kurde no. No dawaj, dawaj, dawaj. Teraz za chwilkę. Biorę jeszcze hajs. Uciekam. Patrzę, czy nie jedzie czasami policja. Nie jedzie, to zostaje. Zazwyczaj nikt tam nie leży. Ale to jest już taka zasada, że wymyśliłem. Trzeba jednak... Myślę, że policja. To ja muszę innym wejściem. Bo ona wie, gdzie ja wyjdę. Jest policja już, dobra. O cholera. Nuby. O kurde! Ja, czekajcie. Pięć minut później. No tak to nie miało być. Jestem na policji. Wypuśćcie mnie, please. Może jakoś to otworzę. Dobra. Trzy, cztery. Czekaj. Trzy, cztery. Uciekam, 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 uciekam. Groźny? Ja byłem jeszcze przed chwilą groźny. Nope.
Dobra, rozkuj się, nie. Dobra, rozkułem się. Parking. Zmień. Chcę się tu zmienić jakoś, nie mam markera. Jastrząb społeczność. Ja. Nie odzywałem się. Uciekam, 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 uciekam. Minęło, widzowie, pięć lat. Jestem jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej bogatszy. pięć lat siedziałem w więzieniu. Jak uciekałem, to mnie złapali. Idę spać. Dzień później. A, no kurde, staram. Puka się. A tak serio, widzowie, to koniec tej serii. Już nie będzie takiej serii. Jestem biedny, bogaty i najbogatszy. Bo z dwudziestego lipca nowa jeszcze piosenka. Biały Diabeł robi ej. To nie jest takie, to nie jest um, um, tytuł. Biały Diabeł robi tekst. Tam tekst. No, muszę jeszcze napisać tekst. Tak po prostu sobie to powiedziałem. dwudziestego lipca będzie piosenka nowa jeszcze. jedenastego lipca już jest Biały Diabeł. I jeszcze będzie Olson Minutes robi cash. Siemano wszystkim, cześć.